Weronika Jaworska, witam i zapraszam na wtorkowe wydanie informacji Telewizji Gorzów. Młody kierowca driftował na rondzie, jego poczynania nagrały kamery monitoringu. Na nagraniu widać, jak kierowca wielokrotnie próbuje wprowadzić swoje auto w poślizg, prowokując tym samym niebezpieczne manewry, stwarza zagrożenie dla innych.
W ostatnim czasie lubuscy policjanci publikowali na swoich stronach internetowych i w social mediach film przedstawiający młodego, dziewiętnastoletniego kierującego B M W, który w Zielonej Górze na jednym z głównych rond wprowadzał swój pojazd w kontrolowany poślizg, czyli urządzał sobie pokaz driftingu. Było to skrajnie niebezpieczne i nieodpowiedzialne zachowanie, przez co inni kierujący musieli zjeżdżać mu z drogi, aby nie doszło do zderzenia. Dzięki nagraniu z monitoringu policjanci dotarli do tego kierującego i ukarali go mandatem w kwocie trzech tysięcy złotych oraz nałożyli na niego dziesięć punktów karnych. Niestety tego typu sytuacje zdarzają się nie tylko w Zielonej Górze, ale mają one miejsce także w pozostałych miastach województwa lubuskiego. Między innymi w Gorzowie Wielkopolskim kilka lat temu była sytuacja, kiedy jeden z kierujących na jednym z rond właśnie wprowadzał swój pojazd w poślizg. Wówczas policjanci akurat najechali na miejsce, od razu go zatrzymali i ukarali wysokim mandatem. Za tego typu zachowanie w skrajnych przypadkach policjanci mogą odstąpić od ukarania mandatem i skierować wobec takiej osoby wniosek o ukaranie do sądu, a tam grzywna może wynieść nawet trzydzieści tysięcy złotych. Aby docierać do piratów drogowych, którzy zachowują się w tak nieodpowiedzialny sposób, policjanci prowadzą różnego rodzaju działania, wykorzystują między innymi drony, czy chociażby nieoznakowane radiowozy z wideorejestratorem. Natomiast bardzo pożytecznym narzędziem są dla nas także, jest dla nas także skrzynka Stop Agresji Drogowej, która znajduje się na stronie lubuskiej policji. Wszystkie osoby, które korzystają z kamerek samochodowych albo będą świadkami tego typu zachowań i nagrają na przykład telefonem, prosimy, aby przesyłały takie nagrania właśnie na tą skrzynkę, dzięki czemu policjanci będą mogli przeprowadzić czynności i dotrzeć do takiej osoby, aby wyciągnąć wobec niej stosowne konsekwencje. Pamiętajmy, że życie to nie gra komputerowa i nie daje one drugiej szansy. Kiedy dojdzie do tragedii, nie dostaniemy drugiego życia, drugiego serduszka, jak to ma miejsce w różnych grach komputerowych i nie będziemy mogli naprawić swojego błędu.
Przebudowa skrzyżowania ulicy Słowiańskiej, Żwirowej, Roosevelta i Kosynierów Gdyńskich w Gorzowie potrwa znacznie dłużej niż zakładano. Zakończenie robót budowlanych jest planowane na wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mieszkańcy muszą się uzbroić w cierpliwość, a radni pytają miasto, o co chodzi. Magistrat odpowiada: kolizje sieci i problemy prawne.
Pieniądze są, wykonawca jest, a okazuje się, że mamy kolejny duży poślizg przy realizacji inwestycji w Gorzowie Wielkopolskim. Pytanie, dlaczego tak się dzieje? Oczywiście też tak jak w przypadku chociażby ronda naprzeciw nowej hali widowiskowo-sportowej i prowadzącego w, w kierunku ulicy Fredry, również mamy w tym momencie opóźnienie. No i czy tak musi być? To ciągle sobie pytanie zadajemy przy gorzowskich inwestycjach większych, dużych, bo borykamy się z tym problemem. Dłuższe terminy realizacji to między innymi też potencjalnie kolejne koszty, no i przede wszystkim to, że mieszkańcy nie mogą korzystać ze swojego miasta tak, jak to powinno wyglądać. Coraz częściej właśnie ludzie interesują się inwestycjami w mieście, patrzą, obserwują, no i z niepokojem widzą na przykład, że jest rozkopany jakiś kawałek drogi, ale na przykład nikogo tam nie ma przez jakiś czas, albo rzadko ktoś się pojawia z wykonywaniem prac. Ludzie gdzieś to nagłaśniają, idą z tym do mediów, idą z tym do radnych i nie ma co się dziwić, bo w tym momencie mieszkańcom zależy na tym, żeby miasto pełniło już jak najszybciej swoje normalne funkcje, czyli żeby na przykład ulica Kosynierów Gdyńskich była po prostu przejezdna.
Dzisiaj dowiadujemy się po pół roku, że obsuw jest już kilkumiesięczny, a co będzie dalej? Co będzie w momencie, kiedy zaczną się imprezy zapowiadane olbrzymie w naszej arenie w grudniu? Czy miasto da radę tutaj z ruchem? Czy nie zablokuje się ta część miasta, kiedy ludzie ruszą na zapowiadane imprezy, które będą odbywały się w naszym nowym obiekcie? Ja widzę wiele, wiele znaków zapytania i moim zdaniem nie uczymy się na błędach. Przecież tak niedawno mieliśmy problem z ulicą Walczaka. Też na zasadzie projektuj, wybuduj. Remont ciągnął się miesiącami. Dopiero y, nałożenie kary na wykonawcy doprowadziło do tego, że y, inwestycje w końcu można było oddać do użytku.
We wszystkich inwestycjach, które są prowadzone w centrum miasta, trzeba pamiętać, że, e, że tak powiem, na każdym rogu czai się potencjalne ryzyko. To są kolizje z sieciami. E, Kiedy inwentaryzujemy e, daną drogę przed wykonaniem dokumentacji, nie jesteśmy w stanie e, całej rozryć i sprawdzić, czy na danym odcinku jest na odpowiedniej głębokości gazociąg, sieć energetyczna, w jakim stanie są te sieci. No i dopiero jak Budowlańcy wchodzą na roboty, odkrywamy i okazuje się właśnie, że na przykład gazociąg jest położony za nisko, za wysoko, przepraszam, czyli jest za nisko pod ziemią, że zgodnie ze wszystkimi normami on musi być niżej, ponieważ ta ziemia, która jest nad nim, ona musi odbierać drgania, żeby nie doszło do przerwania i tak dalej. Nie możemy takiego gazociągu sobie tak o po prostu yy, przełożyć, bo, bo sobie przyszedł pan kierownik robót i, i każe go tam niżej położyć. Po pierwsze, trzeba się skontaktować z gestorem sieci, z właścicielem. Po drugie, trzeba uzgodnić yy, projekt, uzyskać pozwolenie na budowę, czy też zmianę pozwolenia na budowę. To wymaga czasu. Tak się stało też na ulicy Kosynierów Gdyńskich, bo takie kolizje mieliśmy między innymi z sieciami energetycznymi. Nie możemy sobie wejść, po prostu uciąć kabla, wstawić nowego i pójść dalej.
Ruszyła akcja Sąsiedzka Pomoc ma świąteczną moc. Pracownicy Ineko aktywnie angażują się w dobroczynne wydarzenia tworzące radość i uśmiech na twarzach wielu potrzebujących ludzi.
Dzisiaj pakujemy już paczki na święta w takim projekcie Świąteczna Paczka dla Sąsiada. Jest on dedykowany osobom starszym, samotnym, o dosyć trudnej sytuacji materialnej. Mamy przygotowanych około stu paczek. Można zgłosić sąsiada, który potrzebuje takiej pomocy poprzez stronę internetową, czyli paczka małpa ineko kropka p l lub telefonicznie. Wszystkie informacje znajdują się na naszym fanpage'u oraz na naszej stronie internetowej. Cały program kończy się trzydziestego listopada. Na początku grudnia skontaktujemy się z osobami, które zostały zakwalifikowane przez komisję, która będzie rozpatrywała te wnioski, które napłynęły do nas. I wtedy skontaktujemy się bezpośrednio z osobami, do których trafią te paczki świąteczne. Do tej pory mamy dosyć mało zgłoszeń, bo dwanaście, więc zachęcamy wszystkich, aby zgłaszali swoich sąsiadów. Pamiętajcie, że chcielibyśmy wszyscy wspólnie, aby te święta były takimi świętami magicznymi.
Stowarzyszenie Azyl rusza z siódmą edycją świątecznej paczki dla schroniaczka. Każdy z nas może zostać świętym Mikołajem i obdarować prezentami bezdomnego przyjaciela, aby marzenia wypisane w listach miały okazję się spełnić. Zbiórka trwa do piętnastego grudnia.
Wystartowaliśmy z siódmą edycją Paczki dla Schroniaczka. Jest to wydarzenie, które co roku przed świętami nasze schronisko organizuje. Polega to na tym, że psiaki piszą listy do Świętego Mikołaja, oczywiście przy pomocy elfów, i proszą o indywidualne jakieś swoje potrzeby. Każdy list jest inny. Pokrótce opowiada historię pieska, ale też potrzeby takie bieżące, no i oczywiście ta największa potrzeba, czyli dom, bo większość piesków właśnie o tym marzy.
I gdzie te listy można przeczytać?
Listy zamieszczane są na wydarzeniu facebookowym I codziennie dorzucanych jest kilka listów. Jeśli ktoś zdecyduje się taką paczkę zrobić, dostarcza się ją do punktów zbiórki, które rozmieszczone są po całym Gorzowie. Przykładowe punkty to na przykład amfiteatr, restauracja Kamienica Smaku, Żółty Smok, Galeria Feria, ale jest ich i cały czas włączają się kolejne punkty zbiórek, także będzie po całym Gorzowie ich mnóstwo.
Dziękuję za uwagę. Na następne informacje Telewizji Gorzów zapraszam już jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.